Czy mógłby nam pan pokazać swój dom?
Raczej nie. Kurde, nie wziąłem kluczy. Płytki myją.
Aha, to jest drewno. To są panele.
No i znów zepsuli nam robotę. Dobra, no to się jeszcze wymieni.
O, pan Dawid. Zapomniał pan kluczy?
Tak, otwierać, otwierać.
Witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Biszkopter. Dzisiaj będzie wywiad z panem Dawidem. Jak widzicie, tutaj za mną jest właśnie jego piękny domek, który przed chwilą został ukończony. Więc co, na mnie zostanie nic innego, tam właśnie jest pan Dawid, właśnie mi coś tam buduje. Chodźmy do niego. Kurczę, troszkę się zlało. Zamknę sobie troszkę drzwi. Witam pana Dawida.
A dzień dobry.
A co pan ciekawego robi?
A tutaj remoncik, takie popraweczki pod końcóweczkę i pod sprzedaż szykujemy.
A, czy to jest stan surowy zamknięty, tak? Dobrze mówię?
A oczywiście, oczywiście, tutaj ostatnie poprawki.
A to ten... A niech pan powie, ten lewitujący żyrandol, co to jest?
To oznacza, że to jest wysokiej klasy żyrandol super ekstra lewitujący.
On nie spadnie?
Nie, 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 tu jest wszystko międzymagnesowe przyciąganie ziemskie i wszystko będzie działać dobrze.
Aha, czyli nie będzie się, na przykład ktoś przychodzi i tak spadnie mu na głowę, nie stanie się nic takiego.
No chyba że jest pan jakiś ze stali, ma, nie wiem, nogę czy coś, no to wtedy mogą nastąpić jakieś komplikacje, ale w innym wypadku nie powinno być problemu.
Mhm. Mhm, dobrze, dobrze. Ja zamknę okno tutaj, zamknę, to są drzwi, przepraszam, to są drzwi.
To są drzwi.
Tutaj też. A co to tutaj jest? To takie jakieś, to nieskończone? To miał być stan surowy zamknięty, jest dziura w drzwiach.
No jest zamknięty, ale jednak trochę otwarty, bo tutaj jest wyjście na balkon, taki tarasik, można sobie podziwiać widoczki.
Kurczę, ale strasznie pada.
No i co?
Strasznie pada. Nie chodźmy tutaj, bo jeszcze się przeziębimy. Dobra, panie Dawidzie, mam dla pana kilka pytań. Wydaje mi się, że będą łatwe i tutaj nam pan udzieli odpowiedzi oczywiście na te pytanka, bo wiele właśnie widzów jest zainteresowanych, jak pan został deweloperem i tak dalej, więc co? Ja tutaj będę panu czytał wszystkie pytanka. Może tutaj przygotuję panu krzesełko, że pan mógł sobie usiąść, bo widzę, że tutaj stan surowy zamknięty, ale tej żadnych stołeczków pan tutaj nie ma, więc pan tutaj przygotuje. Dla siebie również tutaj przygotuję krzesełko.
No w umowie nie było nic.
Dobrze. Tutaj jest dla pana krzesełko, tutaj będzie dla mnie. Tutaj my sobie jeszcze świeczkę, żeby tutaj fajnie świeciło. No to co? Przejdź może do pierwszego pytanka tej dla pana. Dobrze, pierwsze pytanko, panie Dawidzie, czyli od czego pan zaczął swoją przygodę z deweloperką?
No to swoją przygodę zacząłem jakieś kilka lat temu. Wziąłem oczywiście kredyt, rzuciłem szkołę, no ale to już mówiłem tyle razy na moich TikTokach, więc możecie sobie zobaczyć. No i co?
Mhm.
No cały poradnik znajduje się tam, no i generalnie książka wszystko wam powie, ja wam nic nie powiem i tyle.
Lubisz grać w gry? Pewnie, że tak. A powiedz mi, czy dbasz o swoje plecy? No właśnie, a to one męczą się przez cały czas. Zrób coś dla nich i usiądź jak prawdziwy gracz na prawdziwym fotelu dla graczy od Diablo. Przecież nie chcesz wyglądać jak dinozaur z Jurassic Parku, prawda? Link do strony Diablo znajdziesz w pierwszej linijce opisu.
Weźcie kredyt, rzućcie szkołę, czytajcie książki.
Mhm, czyli... Mhm. Mhm. Dobrze, a niech pan jeszcze powie, bo tutaj są takie podejrzenia, że pan jakby tutaj tą książeczką stara się jeszcze bardziej dorobić. To jest prawda, czy...
Nie, nie, to są małe koszta w porównaniu do takiego całego przedsięwzięcia, zbudowania całego domu do stanu zamkniętego, otwarto zamkniętego z tarasem.
Tak.
To są bardzo drogie sprawy, żeby takie coś wykonać, więc no książka tutaj nie finansuje mi takich rzeczy.
Dobrze, no to skoro pierwsze pytanko jest za nami, no to może drugie, czyli jakie posiada pan wykształcenie?
Moje wykształcenie jest takie, że wolałbym nie odpowiadać na to pytanie, więc może przejdźmy do następnego.
Mhm, czyli kolejne pytanko, tego pan tutaj nie chce nam zdradzać.
Nie.
Mhm, dobrze, no to może takie łatwiejsze, wydaje mi się, że na to pan tutaj powinien znać odpowiedź, czyli jak długo zajmuje się pan deweloperką?
No to jak już mówiłem, kilka lat, myślę, że jest to około 5-6 lat wcześniej uprawiałem rolę z tatą. No i co? No, moje doświadczenie nie jest jakieś duże, ale zarobki jak widać są potężne.
Tak, widzę, że tutaj naprawdę te bliźniaki. Niech mi jeszcze powie, jaki jest koszt całego tego? To są bliźniaki, tak? To są bliźniaki, jak z tego co widzę.
Tak.
To jaki jest koszt takiego domku stanu surowego?
No to koszt wybudowania to jest jakieś 250-300 tysięcy.
Mhm.
No i jest to jakby, są to dwa jakby takie oddzielne domki, czyli sprzedajemy to dwóm osobom. No i wychodzimy około 100 tysięcy zysku nad czymś takim.
Mhm. Mhm, dobrze, a niech pan jeszcze powie, bo tutaj widzę, cały czas leje na dworze i czasem to tutaj nie zepsuje konstrukcji tego domu, tutaj widzę, że się...
To są zraszacze nasze, takie samoloty latają, pan może ich nie widzi, ale to są takie super ekstra szybkie samoloty, które nawadniają tu nam całą glebę i cały ekosystem.
Mhm, a to widzę nawodnienie domu też jest w zestawie, bo tutaj widzę, że tutaj wszystko zalewane jest z tego z nadworza, to nawet nie jest, nie wiem, zastawione niczym.
Bo tu się jeszcze płytki myją.
Aha, to jest drewno, to są panele.
No i znów zepsuli nam robotę. Dobra, no to się jeszcze wymieni, ale miały być płytki. No miały się myć płytki. No dobra, nieważne. Przejdźmy do kolejnego pytania.
Dobrze, no to jakoś pan to jest takim dość bogatym, jeśli chodzi o fundusz deweloperem, to czy mógłby nam pan pokazać swój dom?
Raczej nie.
A dlaczego? Czyli dlaczego pan nam nie chce pokazać domku?
Bo jeszcze no bo poczeka pan. Tu mam to. Kurde, nie wziąłem kluczy.
Aha, a niech pan powie, ten domek, który pan ma swój, prywatny, on jest drogi, czy jak to wygląda sytuacja z tym domkiem?
Jest to wysokiej klasy, zbudowany przeze mnie, zaprojektowany przeze mnie i idealny dla mnie, zbudowany z wysokiej jakości materiałów i
No, więc kochani, to będę w tym odcineczku. Jak widzicie, wywiad z panem Dawidem bardzo nam się udał. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcineczek. Jeśli macie jeszcze jakieś pytanka, piszcie w komentarzach. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. No i trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka. O, pan Dawid. Zapomniał pan kluczy?
Tak, otwierać. Otwierać.